Co ona tam tak długo robi?
Może nie wie, jak się zapiąć. Beatko, potrzebujesz pomocy?
Nie, nie, dziękuję. Dosłownie minutka jeszcze.
Wiewióreczko, a co ty szyjesz dopiero tę kieckę tam, co?
Nie, tatusiu, no układam ją, żeby była idealna.
Widzę, że państwo jeszcze czekacie. A może mieliby państwo ochotę zerknąć na dodatki?
Dla młodej pary?
Nie, dla pani. Mam naprawdę piękny kapelusz i moim zdaniem wyglądałaby w nim pani idealnie.
No, i co ty na to, Alicjo?
Chętnie.
No właśnie, a przepraszam bardzo, czy dla mnie znalazłoby pani może jakiś kapelusik?
A zobaczymy, poszukamy. Także zapraszam za mną, a pannie młodej dajmy jeszcze chwileczkę.
Dobrze. Wiewióreczko, słyszałaś?
Tak? Tak, słyszałam. Idźcie, idźcie, zawołam was, jak wyjdę.
Dobrze, to pośpiesz się.
Dobrze.
No, Alicjo, powiem ci, że fantastycznie wyglądasz w tym kapeluszu. Naprawdę świetnie.
Bardzo pięknie.
Dziękuję.
Świetnie. Wiewióreczko! Musisz absolutnie zobaczyć, jak Alicja cudnie wygląda w tym kapeluszu. Mm. Wiewióreczko, gotowa? Wiewiórka. Beatko. Wiewióreczko, gdzie ty jesteś? Wiewiórka! Gdzie ona się mogła podziać?
Beatka, bo widzisz, ja tu właściwie bardzo długo już czekam. Stąd moje pytanie, gdzie ty właściwie jesteś?
Stasiu, już biegnę. Mówiłam ci, że tata zabrał mnie w jedno miejsce i musiałam jechać, bo nie dałby mi spokoju, ale już naprawdę do ciebie biegnę.
No, tylko że słyszę od godziny, że za chwilę będziesz. Beatko.
Stasiu, nie panikuj, teraz dosłownie do ciebie biegnę. Po prostu stój tam, gdzie stoisz i czekaj na mnie. Nie panikuj, no! Nie, czekaj!
Halo? Beatka.
Halo, proszę pani. Halo?
Staś, biegnę.
Halo?
Nie.